Witam, Joyful Burgerze. Mogę przyjąć zamówienie?
<laughs> Tak, proszę tajne burgera.
E, może pan powtórzyć zamówienie?
Tak, dla mnie na burgera, proszę.
E, co, przepraszam?
Słuchaj no, facet, jestem klientem i nie będę powtarzać zamówień.
Bardzo przepraszam, ale to nie jest mikrofon. Bardzo proszę mówić do mnie.
Jeden burger.
E, naprawdę?
Czy nie wyraziłem się jasno?
E, jak pan sobie życzy.
<laughs>
On chciał tajnego burgera!
Ach, tak. A jak brzmi nazwa tego wspomnianego wcześniej burgera?
O, już wiem! To zapychacz żył! Pewny zawał serca? Spotkanie ze stwórcą? Cholesterol! Buła pogrzebowa! Komandor steku! Skręcacz kiszek! Nie? Coś bardziej tajemniczego? Mięsoneria! Strefa przygrasiczna! Wyciskanie w przysiadzie! Ej, no weź! Chyba wiesz, o czym mówię!
Możliwe, ale nie mogę podać czegoś, czego nazwy w ogóle nie znasz.
Istnieje ograniczona liczba nazw, trzeba tylko wybrać jedną z nich.
Trzeba tylko wybrać jedzoną z nich.
Hej, odpuść sobie te żarty.
Nie mogę, uzależniłem się i jestem dziś taki nie na żarty. Co za tragiczne zażarcie losu! Zaraz stracisz do mnie resztki żarciunków! Zażarcie będę tego au! Hej, wiem, że to wkurzające, ale nie zasłużarłem na liścia. Au! Tak mi się tylko wymknęło, ale dobra, bez żartów!
Słuchajcie, plan jest taki. Zatrudnicie się obaj w Joyful Burgerze.
Dlaczego ty się nie zatrudnisz?
Nie mogę.
Dlaczego?
Eee, ze względu na przypadłość zdrowotną.
Serio?
Widzicie, mam straszliwe uczulenie na wysiłek. Objawy to dyndające ręce, przewracanie oczami i kłopoty z oddychaniem, co powoduje wzdychanie. Eee.
Lenistwo to żadna choroba, tato.
Serio mówię, naprawdę mam... Nawet nie mam siły dokończyć tego zdania. Dam wam dwadzieścia dolców, jeśli pójdziecie.
Wow, osiągnąłeś całkiem nowy poziom lenistwa. Wysyłasz dzieci do pracy. Ale dobra, to co? Zatrudnimy się i poznamy nazwę tajnego burgera?
Byle komu na pewno jej nie zdradzą. Muszą wam zaufać, więc najpierw musicie zostać najlepszymi pracownikami.
Ha? O, <laughs> hehehe. Oj. Nie wiem, czego wy tam dodajecie, ale klienci po prostu uwielbiają wasze burgery. <laughs>
Nasz tajny składnik to miłość.
Mm, mm, mm.
Brawo! Zarząd uczynił was szefami.
O!
Jest tylko jeden problem. Musicie podzielić się wynagrodzeniem.
A!
Świetnie! Zarząd liczy na ściślejszą współpracę. Jest tylko jeden problem. Musicie podwoić produkcję.
O! A!
Pięknie! Zarząd chce, żebyście zostali dyrektorami. Jest tylko jeden problem. Nadal macie serca.
A!
Kolejne wieści. Potentaci Gumball i Darwin Wattersonowie sprzedali udziały w Joyful Burgerze za sumę czterech miliardów dolarów. Nasz reporter został zaproszony do ich nowej posiadłości.
Jak się czujecie jako bogacze?
Normalnie, to znaczy dom jest spoko, ale trudno się porozumieć na odległość. Gumball, możesz mi podać sól? To pytanie zadałem tydzień temu.
Jedną chwilkę.